Siemanko moi drodzy, Motopatryk z tej strony. Dzisiaj materiał troszeczkę inny niż zwykle, bo nie będę testował samochodu, tylko pokażę Wam, jak coś w nim naprawić. Mianowicie chodzi o rączki do zamykania drzwi w BMW F30. Mamy tutaj zastosowany taki materiał gumowy, który z upływem czasu rozpuścił się i brudzi palce. Dodatkowo wygląda to bardzo źle. Nigdzie w internecie nie znalazłem poradnika, jak to zrobić, ale wiem, jak to zrobić. Trudność naprawy określiłbym 3 na 10, natomiast jest tu sporo rzeczy po drodze, które trzeba wykonać. Jak człowiek nie wie, to może się pogubić. Na początku ciekawostka, w BMW E90, czyli w poprzedniej generacji BMW serii 3, był dokładnie ten sam problem, no i BMW pokpiło sprawę i zastosowało dokładnie ten sam materiał. No, jakby z ich strony troszeczkę słabo, no ale dzisiaj to naprawimy. Na początek rzeczy, które będą nam potrzebne, to wiertarka może być z wiertłem, bo rączka oryginalna jest przymocowana na zgrzewy. Torx T25, no i oczywiście nowa rączka. Nową rączkę kupujemy na tam Allegro i dostajemy razem zestaw takich plasticzków do zdejmowania boczka drzwiowego i śrubki do montażu, bo rozwiercone wcześniej zgrzewy, tutaj widzicie, są zrobione, przewidziane montażowe dziureczki właśnie na te śrubki. Musimy wymontować tą listewkę. Ona siedzi na zatrzaski, więc nie ma większego problemu. I tyle. Zdemontowana. Warto sobie wyjąć panel od szyb, zaczynając od przodu tego panelu, bo potem będziemy wyciągali wtyczkę z niego i będzie po prostu łatwiej. Ja to robię sobie tak, że podważam z jednej strony, z drugiej już mam podejście. Jest po prostu prościej. Oczywiście warto używać takich łyżeczek plastikowych, bo one nie rysują plastików. O. To też siedzi na wcisk, tylko tutaj mamy z tyłu zęby, które zachodzą pod spód i dlatego robimy to jakby od przodu. Siedzi dosyć ciasno, ale wszystko da się wyjąć. O, pyk. I tu mamy wtyczkę. Bierzemy Torx T25 i odkręcamy dwie śruby, które trzymają nam boczek. I to są jedyne śruby, które trzymają ten boczek. To jest akurat spoko. Jedna pyk.
Druga cyk. Gdy mamy to odkręcone, bierzemy sobie łyżeczkę. Gdzieś w niewidocznym miejscu trzeba łyżeczkę wsadzić, tak żeby paluszkami chwycić za boczek. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Właściwie boczek wolny. Proszę bardzo. Wypinamy linkę. No i lampkę. I wszystko. Wtyczka od przełącznika drzwi, od przełącznika szyb przechodzi przez otwór. Mamy tutaj jeszcze jeden klipsik. Wszystko. Boczek mamy zdemontowany. Bardzo prosta, powiedziałbym, robota. Już Wam objaśniam i pokazuję. To jest od szyb, od przełącznika szyb. Lampkę podważamy w dół, przekręcamy i wychodzi nam przez otwór. Jeden klipsik, drugi klipsik i wtyczka od oświetlenia ambientowego. Teraz pokazuję i objaśniam, jak demontuje się tą nieszczęsną klamkę. Otóż ona jest montowana na zgrzewy od tyłu. I żeby ją zdemontować, trzeba rozwiercić zgrzew ten, ten i tutaj w tych dziurkach jeszcze po jednym. Wtedy klamka nam wychodzi. Ta oryginalna rączka, klamka, nazywajcie to jak chcecie. I później w to miejsce kręcimy tutaj i tutaj kręcimy śrubki. Więc nic prostszego niż wkrętarka. Rozwiercamy, tam nie trzeba się za bardzo cackać z tym. Jak na moje, to w tej chwili powinienem móc już tą rączkę wyszarpać. Tak. I tak. I proszę bardzo, to cała filozofia. Zobaczcie. Naprawdę to jest niesmaczne aż, nie? Zobacz to. Gdy mamy wyczyszczone, bierzemy nową rączkę i starą. I mamy tutaj jedną blaszkę. Znaczy ogólnie mamy tych blaszek raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Natomiast jedna z tych blaszek jest mocowana jakby od tyłu. Więc trzeba ją zdemontować przed montażem nowej, bo później tego nie wsadzimy na miejsce. Tu się przyda płaski śrubokręt.
Podważamy delikatnie, żeby sobie palców nie rozwalić, bo tych blaszek to raczej nie uszkodzimy. Ale siedzą dosyć sztywno i sprężynują, więc można sobie, o właśnie tak jak ja teraz, <laughs> uderzyć w palec. I tą oto blaszkę, ten oto tutaj, nie widzę trochę na statywie, przekładamy do nowej rączki w to miejsce. Dobra, tak przygotowaną już rączkę z tą jedną blaszką. Resztę tak wygodnie, ja wolę na boczku sobie to już montować. Wkładam na boczek. I teraz za pomocą śrubek dołączonych do zestawu z rączką, mamy tutaj 4 śrubki krzyżakowe i 4 podkładki, montujemy od tyłu. Proste, proste. Skręcamy z umiarkowaną siłą. Wiadomo, że jest to rączka, za którą będzie się zamykać drzwi, więc troszeczkę tutaj siły trzeba przyłożyć jednak. Ja bym powiedział, że ze 3 newtonometry. Może 5. Nowa rączka zamontowana w boczku. Ładna, czysta. Taka jak być powinna. Teraz ze starej rączki, tak jak mówiłem, powyciągać muszę te blaszki, tutaj te. Cyk, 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 cyk. I poprzekładać w tej samej pozycji do nowego boczka, do nowej rączki.
I po robocie, moi drodzy. Zobaczcie. Ładna, czysta, przyjemna w dotyku rączka, która już więcej nie będzie nam brudziła palców. No i rewelacja po robocie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i może się komuś przyda. Jeśli tak, zostaw komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. Pozdrawiam, Motopatryk. Siema.